Złom dobry, witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Pierwszego lipca, nowy miesiąc, nowy internet w telefonie. Tak wygląda cela więzienna na kołach. Ja swoje już odsiedziałem. Zacząłem w dwa tysiące siódmym roku, na przełomie lipca i sierpnia, chyba tak, o ile pamiętam. Wiem, że było lato. Także wczoraj też było lato. Wczoraj było trzydzieści osiem stopni w cieniu. Termometr jest pod lusterkiem, tam się znajduje czujnik. I był cień, ale być może biło ciepło od asfaltu i było ciepło od nagrzanego auta. W każdym razie pokazywał trzydzieści osiem stopni. Ja tutaj leżałem na tym siedzeniu, e, plackiem i czekałem, aż słońce odejdzie w swoim kierunku tam zachodnim. Dzisiaj pojawiły się chmury, a w nocy padał deszcz. Jest na pięć szósta rano. Mam rozładunek niedaleko stąd, jestem pod Wiedniem. E, parę kilometrów, pięć kilometrów stąd mam rozładunek. I będę prosił, aby mnie ściągnięto do domu. Miałem być pierwszego lipca, czyli dzisiaj w domu, ale widać, że to było chyba za ciężkie zadanie dla nich, żeby mnie ściągnąć na pierwszego lipca. I koniec z taką dietą. Koniec z taką dietą. I z taką dietą. Myślę sobie, że więzień, który siedzi w więzieniu za jakieś tam przestępstwo, ma więcej miejsca do, do swojej dyspozycji niż ja tutaj. Trochę posprzątałem, trochę ogarnąłem wczoraj, wiecie. <clears throat> Także tam są moje śmiecie, rzeczy do życia. Z tyłu gaz, słuchawki, woda, śmietnik. To jest śmietnik, tak, papier. Mucha sobie lata, olej na dolewkę, wodę sobie dolałem w razie czego, ale już nie będę jej potrzebował. Buty. No i tak się tutaj żyje, moi drodzy. siedemnaście lat, swój, swój wyrok odsiedziałem. Także myślę, że no, dość, dość takiego życia, dość takiego jedzenia, dość takiego po prostu... A szkoda mi, szkoda mi słów, wiecie. Wracam do domu, napiszę dzisiaj szefowi, że kończę, dziękuję, ale rezygnuję. Mam pomysły w głowie, mam swój kanał na YouTubie, tak. Nagrywam filmy, bo lubię i będę nagrywał, a tutaj to niech będzie już rozdziałem zamkniętym w moim życiu i to jest moja ostateczna decyzja, także dziękuję pięknie szerokości, przyczepności tym, którzy muszą. Ja nie muszę. Ja nie muszę. Ja mam swój kanał, wiecie, i mam pomysły w głowie i czas zacząć pracować głową, moi drodzy. Wszystkiego dobrego od zawodowego Do następnego.